Dziękuję.
Jak masz coś takiego, że branża, tak? I tu możesz mieć na przykład logistyka, księgowość, tak? Sprzedaż i tak dalej. To oprócz tego masz później poziom kompetencji, tak? Czyli pracownik, kierownik, dyrektor, tak? Prezes, tak? I to, co musisz pamiętać, to pierwsza granica się robi tu, tak? Pracownik jest od pracy, ci są od zarządzania, tak? Czyli myślenia. I tutaj czym się różni myślenie jednego, drugiego, trzeciego? Czas, tak? Skala czasu. Czyli ten myśli 1, 2, tydzień, miesiąc, zależy jaka firma. Ten myśli rok, dwa, a ten myśli do 5 lat do przodu, tak? I teraz problem <clears throat> jest taki, że jeżeli jesteś pracownikiem, to w zasadzie we wszystkich tych dziedzinach jesteś w stanie bardzo szybko, bo tu są bardziej predyspozycje niż wiedza, tak? Czy jesteś w stanie dosyć szybko się nauczyć na swoim poziomie jako pracownik wiedzy z logistyki, z księgowości czy ze sprzedaży, aczkolwiek im jesteś starszy, tym jest to trudniej. Natomiast tak, czyli tak, jeżeli jesteś logistykiem, to możesz się piąć po ścieżce tej, tak? Czyli idąc od pracownika do prezesa, ale branżowo, tak? Czyli rozwój branżowy. Albo możesz iść rozwojem, znaczy rozwojem, czy po prostu karierą na poziomie danego jakby sposobu działania. Czyli jeżeli jesteś kierownikiem, to teoretycznie równie łatwo ci będzie być kierownikiem logistyki, księgowości, jak i sprzedaży. Natomiast bardzo ciężko ci będzie przejść z kierownika logistyki na dyrektora księgowego. Bo wtedy masz dwie bariery, bo tak to masz tylko jedną barierę, tak? Czyli przechodzisz do następnej kratki. A jak jesteś logistykiem, to chodzi o to, że nikt cię nie zatrudni w kolejnej firmie, jeżeli nie masz doświadczenia logistycznego. Rozumiesz? I to, co na przykład Kuba robi, że on w zasadzie skacze po różnych firmach i w sumie nie wiadomo kim, ani nie jest bankowcem, ani nie jest konsultantem, ani nie jest logistykiem, tak naprawdę, a próbuje do różnych firm, nie? I traci przez to, że nie jest branżowy. Natomiast nie jest jeszcze, nie wyszedł poza ten poziom, tak?
W związku z tym musisz się zastanowić, czy ty chcesz być w życiu, iść w kierunku rozwoju, dojść do kategorii prezesa, czy chcesz się rozwijać w kategoriach tych branżowych. No i teraz, jeżeli jesteś manie, to masz szansę się rozwinąć i tu, i tu, bo jesteś jeszcze na takim, że tak powiem, wieku, że każdy ci da szansę. A powyżej pewnego wieku, tak jak na przykład po 40, to w zasadzie jak nie doszedłeś do poziomu dyrektora prezesa, to nikt ci nie da szansy być prezesem. To chyba, że to jest układ, wiesz, jakiś tam państwowy, nie? <clears throat> I teraz musisz sobie zaplanować tę ścieżkę kariery na tyle, żeby w wieku 30 lat albo dojść do tego poziomu i wtedy możesz sobie skakać na tych. Ale jeżeli do 30, 35 nie dojdziesz do jakiegoś poziomu, to potem już jesteś stracony. Czyli to nie jest tak, że możesz, wiesz, sobie w nieskończoność skakać, nie?